Dzień dobry, dzień dobry.
Hejka, hejka.
Witamy słoneczka nasze.
Siemanko, witajcie, kochani.
Mamy tu takiego miksika za trzydzieści. Mamy krzyżówkę X X L.
Oj, kochani, coraz ciężej ją dostać, ale my ją mamy, mamy.
Tak, dwa procent w ogóle tylko niecałe zdrapek zostało.
Zdrapek zostało losów. Malutko, malutko.
W pierwszej mamy jeden wyrazik, w drugiej nic, w trzeciej jeden,
Super. Pomarańczowej nic. E, ryby, wyraz jeden. I już fajnie nawet wygląda nasz bonus.
bonusik, tak,
Zostały nam tylko dwie literki, kochani.
N i T.
Fajnie.
Zobaczymy. Mamy zodiaka naszego, co ja myślałam, że,
Oprócz tego zodiak. Zodiak powietrze.
że nam nic nie da, jednak dał.
A jednak.
Mamy y, Lawendowskiego dziewięć.
<laughs> Zobaczymy, czy sypnie dziewiątkami.
Mamy rajską kasę, słuchajcie.
I co, od kasy chyba zaczniesz?
No i od kasy zacznę.
Dobra.
Zobaczymy, czy jakieś palmy albo pliki nam się tu pokażą.
No, pokaż, pokaż, co ty tu ukrywasz w tej dwójeczce.
No, zaraz zobaczymy.
Kochani, zdrapunia z numerem dwa. I na początku arbuzik.
Arbuzik, wiśnia, cytryna, rowerek,
Aj, wiśnia, cytrynka, ale dużo tych owocków. Awokado.
awokado, balsam,
O, balsam do, do opalania. Kochani, biedroneczka.
biedronka, kwiatek, plecak.
Kwiat. Plecak.
Oj, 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 pustaczek, ale to nic, słuchajcie.
No niestety, kochani, pustaczek. Dobra, pierwsze koty za płoty.
E, Lawendowski dziewięć pokaże, co potrafi chyba.
No, ja tak myślę, ja tak myślę.
Chyba. No zobaczymy.
Dawaj. Dawaj tego lewego.
O.
O, jest. O, do góry nogami.
Szósteczka.
Lustro. <laughs>
Siódemeczka. Szósteczka.
Lustrzane były te
Piąteczka. Ósemka.
Osiem. Gdzie trzy.
Trzy.
Dwa. No chyba nie jeden, jest dziewiątka, zobaczcie.
No, mamy.
No to jest zdrapunia pierwsza klasa, no. Pokazała klasę.
Czwóreczka i, i trójeczka.
Fajnie.
Pod dziewiąteczką mamy piątaka.
I jest zwrocik, pięknie.
My się cieszymy z tego piątaka.
Pewnie, że tak, kochani. No to teraz zodiaczek.
No dobrze. Zodiaczek tu szukamy
I, i zobaczcie z jakim...
numerkiem zero zero siedem.
Aj, miał być bądzik, ale żonka mówi, dawaj tego zodiaczka, ja go zdrapię.
Twój bądzik. A tak. A bo co?
No dobra. No to lecimy.
E, szukamy gwiazdki, księżyc.
Gwiazdka i księżyc. Zobaczymy, co pokaże siód, siódmy numer z tej paczuni.
Planeta, chmurka, naczynie, sputnik, konik,
Koni.
parasol,
Okej.
krab,
Krabik. O, słoneczko.
słońce, kompas, teleskop, ziemia,
Ziemia. Jednorożec.
jednorożec,
Kotwica.
kotwica,
U F O.
U F O, lira, portyk.
Lira, portyk.
No cztery ostatnie.
Cztery symbole. No, siódemeczko.
Delfinek, statek, żółw.
Pokaż coś, pokaż. Aj, aj, aj. I miś.
To ci pokazała.
To mi pokazała. Dobrze, że jej nie było na tym. Na tym moim bondzie.
Na bondzie. <laughs> No słuchajcie, zostało e, tak, <clears throat> krzyżóweczka.
<laughs> No i dobra. I creme de la creme. E, ulube, ulubiona krzyżóweczka niektórych tutaj naszych widzów. Fajnie.
No zobaczymy, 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 co my tu mamy.
Cieszymy się, że mamy krzyżóweczkę.
Literka P.
P.
Pojedynczo, bo mi się później myli i ja ominę. I P.
Dobrze. Dobrze.
No to szukamy P.
I wiesz co, że ja tak jakoś w tej niebieskiej P nie widzę.
No nie widać.
Aj, szybko nam poszło z pierwszą literką w niebieskiej.
Pomarańczowa jest.
No to szukamy w pomarańczowej.
Mhm.
Raz, dwa i...
No i co, i koniec?
I to wszystko. No zobacz, tyle podrapaliśmy wcześniej, przygotowywując.
No dobrze.
<laughs>
Zobaczymy, co tutaj mamy.
No zobaczymy.
Eee, no mężu.
Też nie za ciekawie. Na razie malutko, malutko, ale cóż, rozkręcimy się może zaraz.
No dobrze. J.
J. Uuu.
J.
<laughs> Zobaczymy, ile tych J będzie, kochani.
O matko, nie mam ani jednego tutaj.
O ma. Żeby to nie było, że my najwięcej nadrapaliśmy przygotowywując to, kotek.
Pomarańczowa jest tu.
Jest, tu na krzyżaku masz je kolejną, o, tu już znalazłaś. O tak. I to by było chyba na tyle.
No to różowa, zobaczymy, co potrafi.
No jest, ja już widzę tak po środeczku J. Eee, I to chyba te jedno.
Ale malutko, no dobra.
Dobra, malutko. Może teraz coś sypnie?
Z.
Dobra.
No to szukamy.
No zobaczcie, trzecia już literka i nic do bonusa nam nie doszło. Nic. Zostały trzy.
Zostały trzy. Zetki już mamy tu porobione.
Dobra.
To teraz pomarańczowa zetka.
Mhm.
Mamy wyraz
Pierwszy.
w pomarańczowej.
Pomarańczowej pierwszy. Zetka nam dała wyraz i tyle.
I koniec.
Tyle zetek tu widzieli. Jedziemy dalej.
Tu mamy zetkę.
Do różowej. Od razu masz niżej, kochanie. W tym samym wyrazie też.
O.
Od razu.
Widzisz, ominęłabym. No i to by było na tyle.
Zegrze.
Mm.
Zegrze, niedaleko nas Zegrze. Hmm.
No dobra, szukamy.
No daj coś do bonusika.
L.
Oj, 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 nie dała się.
No starałam się, słuchaj.
<laughs> Wiem, wiem. No już teraz to musimy mieć stuprocentową, wiesz, skuteczność, bo zostały nam dwie i dwie w bonusie nieodkryte, misiu.
Mm. Ciężko będzie.
<laughs> Nie tam ciężko, no co ty. Co to dla nas?
L K, L K, koniec. Tak?
Co to dla nas? W niebieskiej koniec. Lecimy do pomarańczowej.
No i gdzie te wyrazy? Koala.
Ale to jeszcze.
Tam jest na krzyżaku, na krzyżaku L. No dobra, dużo literek K, N, a my szukamy L.
Teraz belka tu widzę.
Dobrze.
Tu jest L.
Stolica.
I chyba wszystko.
A, dobrze, no. Dobre i to, kochanie. No może pomoże, może po...
No dobra. N albo K.
N albo T.
A, kurczę.
Do bonusu. <laughs> Dobrze, że nie K.
Dobrze, jest T.
Widzisz? Jak ja cię tu pilnuję?
<laughs>
Super. Uzupełniamy się, kochani. Mamy T.
Mhm.
No dobra, może będzie ten bonus, kochani. Dawno nieodkryty u nas, tak? A pamiętasz, jak babcia miała? A to w tej małej za piątkę i stówę w bonusie.
Zapno stówkę.
Aj, trafiła.
No ale tu już te sobie wezmę, zdrapię, bo tu już nie widzę więcej, wiesz?
No zdrap, zdrap sobie już. Tak, Togo, dobra, lecimy do pomarańczowej.
Dobra, pomarańczowa tu.
Lecimy tej, co tylko jedną pomarańczowej?
Ja nie mogę.
Co tak mało, co tak mało? Tu masz więcej, zobacz. Subcio.
No jest. Aż trzy.
A, Ateny, Ateny, tak.
A nie, tu, dobra.
Jeszcze tak zerknę chyba, chyba już, chyba już.
T N by się przydało też.
No jej, jej, jakbyśmy chcieli N, kochani.
No dobrze.
Kochani, chcemy N. A mamy?
A mamy S.
Uuu, man.
<laughs>
<laughs>
S mamy.
Okej. Na górze, na górze, o tak.
Mhm.
Osocze. I zobaczcie, w niebieskiej nic.
No i co? I ta niebieska, jeden wyraz.
Jeden wyrazik, kochani, nie da nam, nie da nam więcej wyrazów.
Pomarańczowa.
Mhm. Szukamy, szukamy.
Mamy drugi.
Mamy drugi. Dobrze. I chyba na tych dwóch, kochani, skończymy, bo ja tu nie widzę więcej S i G.
O M G.
<laughs> Jedziemy, jedziemy niżej.
Różowa mamy drugi.
Okej. No i co? Będzie zwrocik, czy nie będzie? Bo tu się na więcej chyba nie zapowiada, kochani. I chyba nawet zwrociku.
Mm, tu jeszcze.
Tak. Ale nam zabraknie W. W lub C.
No i chyba nie ma co.
Kochani, zobaczcie, no chyba pustaczek w tej, w tej...
Chyba pustaczek.
A zobaczmy, co by było.
Zobaczymy <clears throat> razy dwa.
Razy dwa by było.
Co by było?
W bonusie o, trzy dyszki.
Trzy dyszki.
No i kontrolnych poszukajmy.
No i poszukajmy tych kontrolnych. Mam E,
Czyli różne, pewnie różne.
R, już widać,
Czyli widać, że są różne, kochani. No tutaj głównej wygranej nie będzie.
B.
Kochani, chociaż maluszek się tutaj nam zwrócił.
No, ale słuchajcie, jest na pocieszenie piąteczka. Nie jest źle.
Nie ma pustego odcinka, kochani.
Kupię, kupię ci pięć koniczynek za złotówkę i wydrap stówę.
Albo zbie-, albo zbierzemy jeszcze kilka takich maluchów i coś sobie kupimy. O, jakiś może challenge z maluchów.
Dokładnie.
O, dobra.
Możemy zrobić.
No to co, pozdrawiamy Was bardzo mocno, gorąco.
Kochani, buziaki, miłego dzionka.
Do zobaczenia na kolejnych drapankach.
Pa, pa.
Pa!